Od kilku tygodni Solidarność w MAN Bus w Starachowicach domaga się podniesienia załodze pensji o 200 zł i o wskaźnik inflacji oraz włączenia premii do jej podstawy. Była akcja protestacyjna przed zakładem i pismo do prezesa koncernu MAN o odwołanie kierownictwa starachowickiej fabryki, bo jak twierdzi przewodniczący związku Jan Seweryn, nikt nie podjął z nimi rozmów. Teraz jest reakcja, doszło do spotkania z udziałem prezesa MAN Bus, po którym Jan Seweryn nie kryje jednak rozczarowania, ale dalsze kroki uzależnia od stanowiska pracowników. Będzie też następne spotkanie negocjacyjne pod koniec tygodnia.
Proponowali pewne rozwiązania, które według nas są bardzo nieciekawe, jeżeli chodzi o te nasze postulaty, bo zaproponowano nam podwyżkę w kwocie 2%, obwarowując to różnymi punktami, między innymi takimi, że chcą elastycznego czasu pracy, chcą wydłużenia okresu rozliczeniowego do 12 miesięcy, włączenia w dodatku szkodliwego do płacy zasadniczej, uszczuplenia funduszu socjalnego, innego naliczania premii, czyli tych warunków jest bardzo dużo, a za to nam oferuje się 2% podwyżki płacy zasadniczej. No, jesteśmy tym bardzo rozczarowani, ale decyzję co do dalszych kroków czy stanowiska w sprawie tych ich postulatów, że tak powiem, podejmiemy jutro i przedstawimy im na spotkaniu, które ma się odbyć w piątek.